Grzesiek, dwunaste ligowe zwycięstwo należy do nas i drugie w tym sezo- drugi w tym sezonie triumf nad HydroTruckiem, czyli derby województwa mazowieckiego znowu dla nas.
Cieszy bardzo, naprawdę ważny mecz dla nas. No zawsze, jeśli zawsze jest tak, że HydroTruck z nami gra zupełnie inne mecze, zupełnie inaczej do tego podchodzą, myślę, że bardziej zmotywowani niż zazwyczaj, przynajmniej ja odczuwam, mam takie odczucie, no udało nam się to wygrać, zagraliśmy przede wszystkim zespołowo i myślę, że to pokazało, że no mamy tak naprawdę dwunastu graczy, a nie, a nie siedmiu, ośmiu, którzy mogą grać. Naprawdę bardzo to cieszy i mam nadzieję, że już tak pozostanie, będziemy tak dobrze grać do końca sezonu.
Mecz taki trochę szarpany, bo tutaj jednak skończyliście z bilansem plus trzynaście, ale były momenty, gdzie tutaj HydroTruck mógł was dogonić i wyrównać to.
Tak, myślę, że patrząc na, na tablicę, widząc dwadzieścia punktów różnicy, pięć minut do końca, troszeczkę się rozluźniliśmy. No, na tym poziomie nie można tak zrobić, trzeba grać całe czterdzieści minut do ostatniej sekundy, bo to no, są profesjonalnymi graczami, no, to są najlepsi ludzie tak naprawdę w Polsce, no i trzeba, trzeba ten wynik zawsze dociągać do końca, nie relaksować się, tylko przejść naprzód. No troszkę nam to uciekło, ale całe szczęście wróciliśmy i wygraliśmy ten mecz.
W rozmowie z kibicami tutaj w trakcie przerwy kibice zauważyli, że tutaj dzielicie się piłką, że jest ta gra zespołowa też, o której wspomniałeś. Mamy dwunastu równych zawodników i teraz ten transfer Roberta, który również nam dużo daje.
Tak, zdecydowanie. Robert naprawdę w dwóch meczach pokazał się ze świetnej strony. Jest to naprawdę dobry gracz, dużo nam pomaga, miejmy nadzieję, że zachowa dobrą formę. Myślę, że dzieliliśmy się tą piłką. No, przede wszystkim chciałem też podziękować kibicom za tak liczne przyjście. Atmosfera była dzisiaj najlepsza w sezonie. Najlepsza w sezonie atmosfera dzisiaj była zdecydowanie. Zapraszam częściej. No i, no i no może, może troszeczkę jak już goście będą rzucać na nasz kosz, to więcej flag.
I więcej flag na meczach.
Bo tak czasami miałem problem, żeby tak zobaczyć, gdzie jest obręcz w ogóle, ale naprawdę fajna atmosfera i dziękuję wszystkim za przybycie.
Nie tylko Robert dobrze się pokazuje w tych meczach, ty dzisiaj też zagrałeś bardzo dobre zawody, czternaście punktów i gdzieś tutaj w tych kluczowych momentach trafiałeś te trójki.
E, tak, no cieszę się, że dostałem szansę, że troszeczkę więcej mogłem wziąć na siebie w ataku, mogłem pomóc drużynie. E, no ale tu tak naprawdę no to wszyscy zagrali równo, no bodajże pięciu zawodników miało pra- około dziesięć punktów, więc no to tylko potwierdza to, co mówiłem wcześniej. Dzieliliśmy się piłką i kiedy dzielimy się piłką, jesteśmy naprawdę niebezpieczni, bo nie dość, że każdy może rzucić, to każdy może wykreować jakąś pozycję.
Bałam się trochę tutaj, jak będzie wasz, wyglądała wasza gra po, po kowidzie, ale w trzeci mecz i trzecie zwycięstwo, więc jakby nie widać tego w ogóle po was. Jak ty się w ogóle czujesz?
No, powiem szczerze, że pierwsze dwa mecze po tej przerwie naszej covidowej były ciężkie. No, nie oszukujmy się, z Gliwicami nie zagrajmy, nie zagraliśmy aż takiego dobrego meczu. No, dzisiaj w końcu to ruszyło, pokazaliśmy charakter, pokazaliśmy walkę, to, że y, może nam trener zaufać i że no, jesteśmy dobrym zespołem.
Dzisiaj chyba trener trochę mniej się denerwował, bo nawet tam sobie siadał.
No, jeden z nielicznych meczów, gdzie trener siedział, także myślę, że bardzo dobrze graliśmy.
I na koniec, e, środowe spotkanie z Z Z Leiden. E, ponowny triumf i gdzieś tutaj e, umocnienie się w tej tabeli i może tutaj patrzenie takim oczkiem na ewentualny awans do jednej czwartej.
No, myślę, że to najważniejszy mecz naszej grupy teraz, bo jeśli wygramy z Leiden, no to będziemy naprawdę na dobrej pozycji do tego, żeby przejść do następnej rundy. Mam nadzieję, że nam się to uda. Liczę na wsparcie kibiców, no i na naszą dobrą formę. No, bardzo ważny mecz, czekamy na niego, będziemy dobrze, jutro odpoczywamy i będziemy skupiać się we wtorek na, na naszym przeciwniku.